Witam serdecznie. Dziś Wam pokażę, jak zrobić pyszną sałatkę ryżową z prostych składników, ale będzie idealna naprawdę na każdą imprezę, bo jest przepyszna, każdy ją lubi. Słuchajcie, mam tutaj ugotowane dwieście gramów ryżu. Do tego ryżu od razu dodam składniki. Jedna mała cebulka pokrojona w kosteczkę. sto gramów sera pokrojony w kostkę. U mnie to jest akurat cheddar, ale może być każdy inny. Jedna czerwona papryka pokrojona również w kosteczkę. Jeden zielony ogórek obrałem ze skórki, bo to jest ogórek kupny, więc obieram ze skóry. Gdyby był z ogrodu, pewnie bym nie obierał ze skórki, bo bym był pewien, że nie jest spryskany. Ten nie wiem, więc lepiej obrać. Tutaj mam oliwki, garść takich zielonych oliwek. Możecie pominąć, jeśli nie lubicie. My bardzo lubimy, a Kacper to po prostu wyjada te oliwki po prostu z sałatki. Do tego szczypiorek. Tutaj jest jeden mały pęczek szczypiorku. Trochę zostawię do dekoracji. No i tutaj w sumie składnik taki <laughs> drugi główny. Tych paluszków mam tutaj trzysta gramów. Są to paluszki surimi. I teraz co z nimi robię? Robię w ten sposób. I widzicie? One się... Robi się z nich taki jakby makaron. Nie tnę ich w kosteczkę czy nic takiego, tylko właśnie tak w rękach trzeba je, można bo chyba dwa też by to dało radę. O, widzicie? One się tak no fajnie rozwalają. No pojedynczo trzeba to robić. I one się normalnie rozwijają. Zobaczcie, widzicie? W ten sposób. I ta sałatka nabierze takiej fajnej tekstury właśnie od surimi. Będzie to całkowicie coś innego. Ok, tak postępujemy dalej. Zaraz przejdziemy do sosu. Teraz na tym etapie możemy sobie to już wymieszać. Po prostu tak, te suche składniki, żeby dobrze nam się bez sosu pomieszały z tym ryżem. A, fajnie to już pachnie. Teraz do tej sałatki dodamy pięćdziesiąt mililitrów oliwy. Oczywiście też posolimy w tym momencie. Dodam pieprzu.
Mieszam. Dobra, spróbuję, czy jest dość słona. Tak, jest wystarczająco słona, wystarczająco pieprzna. Teraz dodam tutaj jogurt typu greckiego. Dwie łyżki. I znowu to wymieszam. Dlaczego dodaję dwie łyżki i mieszam? No bo chcę zobaczyć, jaka będzie konsystencja tego wszystkiego. Nie chcę tego zabić yy, po prostu sosem, yy, tym, tym, tym jogurtem greckim. Chcę, żeby ona była ładna, kolorowa, ale też, żeby nie była sucha. Dlatego też jest dodana oliwa. Ok. Znowu spróbuję na smak. Pamiętajcie, że macie oliwki. Oliwki są też już słone, więc za dużo soli nie można tutaj dawać. Hmm. Pycha. Słuchajcie, hmm, pyszna. Ona będzie jeszcze lepsza, jak tylko się troszeczkę przegryzie. Ona za godzinę będzie idealna. Więc nie przesadzajcie z solą, nie przesadzajcie z pieprzem. Nie dodawałem tutaj majonezu, jak widzicie. Ona jest tylko na jogurcie. Jest taka, to taka lżejsza po prostu wersja, fajna, kolorowa, taka no na Wielkanoc idealna, bo taka wiosenna. Ja Wam przepis serdecznie polecam, pozdrawiam i do zobaczenia.